Właśnie wydałem nową wersję Skupomatu. Chciałem Wam opowiedzieć o nowościach w niej. Wszystkie one znajdują się w, w module dostawców. Zobaczymy tam trzy nowe kafelki. Pierwszy z nich to umowy, na którym mamy podsumowanie wszystkich produktów skupionych w bieżącym roku. Na drugim e, są e, faktury R R i są, um, na którym są, mamy umowy, których jeszcze nie rozliczyliśmy w ramach faktur. Po kliknięciu w przycisk szczegóły na jednym i drugim kaflu przeniesiemy się do mm, list, które były widoczne wcześniej pod dużymi przyciskami, czyli w przypadku umów do listy umów, a w przypadku faktur R R do ekranu fa- listy faktur R R. Nowością jest moduł użyczenia opakowań. O, w tym miejscu mamy bilans opakowań, które wydaliśmy i odebraliśmy od danego dostawcy. Gdy klikniemy w szczegóły, dostaniemy listę, do której możemy dodać nowy element, czego akurat w tym momencie jeszcze nie możemy zrobić, ponieważ nie zdefiniowaliśmy sobie opakowań w kartotece. Więc przechodzimy sobie do kartoteki opakowań i wpisujemy, że mamy skrzynki, tak zwane platony. Oprócz tego możemy mieć skrzynię palety na jabłka. Teraz po powrocie do listy dostawców i modułu użyczenia opakowań możemy sobie wpisać, jak, ile jakich opakowań wydaliśmy bądź odebraliśmy danego dnia. Jako że to jest pierwsza, pierwsza wizyta u tego dostawcy, wydajemy mu dwadzieścia platonów. Mamy też pole uwagi, w którym możemy dopisać sobie informacje na temat stanu tych skrzynek, bądź też informację, że dodajemy ten wpis tylko technicznie, że one nie wróciły do nas, ale nie chcemy, żeby się pojawiały w raportach. Mamy zapis. O, następnie no, powiedzmy, że przyjeżdżamy drugiego dnia, odbieramy z poprzedniego dnia piętnaście i wystawiamy kolejny, i wydajemy kolejnych dwadzieścia. Na ekranie dostawcy mamy podsumowanie, że powinniśmy w tej chwili odebrać dwadzieścia pięć. Jeżeli teraz powrócimy do ekranu głównego aplikacji, to na samym dole mamy raport nierozliczone opakowania. W tym miejscu będą wszyscy dostawcy, u których y, jakieś opakowania są do wydania, bądź my posiadamy jakieś opakowania, które powinniśmy im oddać. To wszystko w tej wersji. Zachęcam do użytkowania.